No ale to są wszystko takie sfery przemian obyczajowych. Czasem wydaje się, że właśnie pewne poczucie godności człowieka powinno nas zahamować przed naszej własnej godności, już nie mówię o godności wykonawców, żeby pewne rzeczy nie oglądać, żeby powiedzieć, ja tego nie chcę widzieć po prostu, bo jakiś tam taki instynkt w człowieku podglądacza zawsze żyje i jest. I też nie można go lekceważyć, on jest jednym z naszych instynktów, tylko nie wszystkie nasze instynkty są dobre. Po prostu trzeba je wartościować. Jedne są dobre, drugie są niedobre. No więc tyle bym wam może powiedział na początku, bo może z tego wyniknie jakaś burzliwa dyskusja, może ja już coś powiedziałem, co państwa oburza, a może przeciwnie, to wszystko banały i wszystko to wiecie tak samo, więc nic nowego nie przyniosłem. Na pewno dzisiaj przekonanie, że życie intymne jest sprawą błahą, jest przekonaniem powszechnym, dominującym w kulturze masowej. Tyle, że nie ma żadnej rekompensaty. Jeżeli to jest błahe, to co nie jest błahe? To znaczy, że wszystko robi się błahe, to znaczy wszystko robi się bez znaczenia. I prawda, te wielopiętrowe małżeństwa, gdzie ludzie schodzą, rozchodzą, potem są nasze dzieci, twoje dzieci, moje dzieci. To wszystko jedno, prawda, bo nikt nikogo specjalnie nie kochał, więc i te rozwody nie są specjalnie bolesne, po prostu wiatr powiał w drugą stronę i pokazała się jakby inna konfiguracja. Jak wiadomo, te konfiguracje mają taki charakter jak wszystkie złudzenia, to znaczy myśl o tym, że następny partner czy partnerka będzie lepszy, no to jest naturalna myśl każdego człowieka, który jest z kimś związany. Zawsze jest moment zwątpienia i myślenia, dlaczego ja się wdałem w ten związek, tamten inny byłby lepszy. Tylko no, mądrość życiowa mówi, że jak się wdacie w ten następny związek, to się okaże, że on był także niedoskonały i znowu będzie to samo marzenie, żeby był jeszcze inny związek. Jest taka anegdota o Arabach, nie wiem na ile mądra, ale mnie ona śmieszy, jak taki szejk arabski siedział w otoczeniu swojego haremu i wokół niego takie cudowne, piękne dziewczyny, a on smutny czemuś taki, więc któraś z tych najpiękniejszych jego żon pyta, no o czym ty jeszcze marzysz? A on mówi, mnie się marzy taki inny harem. No więc, <laughs> państwo, to się mężczyznom zawsze marzy ten inny harem. Nie wiem, co się dziewczynom marzy, ale też się marzy zawsze ten inny królewicz z bajki. Tymczasem no, nie ma rady, <laughs> trzeba zakasać rękawy i pracować nad tym, który jest i z niego zrobić królewicza z bajki, co jest strasznie trudnym zadaniem, szczególnie, że dzisiaj, tak jak ojcostwo się zepsuło powszechnie, ludzie nie umieją być ojcami. W ogóle wydaje mi się, że mężczyźni z trudem są dzisiaj mężczyznami, jest nam trudniej niż było.
Takie kobiety nie umieją wychowywać mężczyzn, nie umieją ich wspierać. Często ich niszczą zamiast ich mobilizować, stawiać im takie zadania, żeby mężczyzna się rozwijał. No i jest to przekonanie właśnie genderowskie o tym, że najważniejsze, żebyśmy się jak najmniej różnili od siebie. I tu się stanowczo nie zgadzam. Jestem przekonany, że to jest bałamutne i głupie przekonanie, niezgodne w ogóle z samą przyrodą. Płci się powinny różnić jak najmocniej. Im bardziej się różnią, tym bardziej się przyciągają. Natomiast jak robimy się do siebie podobnie, jak mamy świat zniewieściałych mężczyzn i zmężniałych kobiet, mamy z jednej strony, prawda, tych efebów, którzy są właściwie już tylko tytularnie mężczyznami, a z drugiej strony te babiszony, które, <laughs> prawda, już są zupełnym mężczyzną, tylko jeszcze mają w dowodzie napisane kobieta, to to jest nieszczęście, to to jest zły pomysł dla ludzkości, to ja w to wierzę i dlatego mam na pieńku z feministkami, no co zrobić, naszymi feministkami polskimi. Już teraz dostałem odsiecz, bo mnie włoskie feministki wzięły w obronę, bardzo mnie to, w związku z tym filmem. Wszystko Państwu doniosę, bo wydaje mi się, że to jest wszystko razem naprawdę dosyć śmieszne. U nas, no to Państwo wiedzą, że ten film został okrzyknięty najgorszym filmem roku, ja najgorszym reżyserem, biedna Agnieszka Grochowska najgorszą aktorką roku, to już była taka zemsta głuptasów, bo pomylili postać z aktorką. Przecież to im się postać nie podobała, a nie aktorka. Aktorka dobrze zagrała postać, która im się nie podoba. No ale trudno. Zostałem tutaj zdeptany, rozdeptany, opluty. Natomiast włoskie feministki, które mają swój festiwal w Genui, pod ładnym tytułem Eccellenza Femminile, czyli doskonałość kobieca, zaprosiły mnie z tym filmem i bardzo mnie tam honorowały, więc ja im oczywiście doniosłem o polskich feministkach, one wiedziały, powiedziały tak, ale one są jeszcze bardzo młode, nierozwinięte, my już patrzymy na to troszkę dalej. No, naraziły się pani Magdalenie Środzie i paru innym, pani Graf i takim, tym, które mnie tam roznosiły na drobne kawałki. Ja sobie wymyśliłem takie powiedzonko, które mogę Państwu kolportować, ale prawa autorskie mam własne. Mianowicie, że feminizm jest jak cholesterol. Dzieli się na dobry i zły. No bo jest dobry feminizm, który broni praw kobiet do pełnego rozwoju, broni tego, żeby przecież muszą być tak samo płatne jak mężczyźni. To są wszystko prawa na rozwój, na pełne szanse. Z tym, że ja bym chciał, żeby kobiety robiły nawet to samo, co mężczyźni, ale po swojemu, to znaczy inaczej. Od lat współpracuję w filmie z wieloma dziewczynami, mam koleżanki filmowców i właśnie widzę, że te, które mają sukces, zmagają się, oczywiście jest im trudniej, ale właśnie najlepiej wychodzą te, które robią to po swojemu, nie reżyserują jak mężczyźni, tylko reżyserują inaczej, po kobiecemu. Wtedy te filmy są prawdziwsze i ciekawsze.
I tego zawsze życzę płci odmiennej, żeby chciała być inna, a nie daj Boże nie starała się być taka sama. No ale to jest właśnie to marzenie o uniseksie, to jest z kolei coś, co się pojawiło w naszym feminizmie polskim, no ale rzeczywiście on chyba jest po prostu bardzo młody. Więc to też Państwa uwadze przynoszę. No i może teraz Państwo by chcieli o coś zagadnąć, albo się gdzieś ze mną nie zgodzić, to się będę bronił, albo się poddam, wszystko jeszcze możliwe. W każdym razie może czas na otwarcie dyskusji, bo ja swoją godzinę przegadałem. Mam jeszcze dla Was taki na zapasowy kawałeczek filmu innego, który może Wam pod koniec pokażę, jak nastrój będzie sprzyjał. Ale na razie powiedzcie, czy ktoś by chciał zabrać głos i, jak mówię, albo się z czymś nie zgodzić, albo zgodzić. Bardzo będę ciekaw, czy coś z tego, co powiedziałem, w ogóle Was w jakiś sposób obchodzi i dotyka.
Witam serdecznie. Chciałam jeszcze zapytać, gdzie są listy, które były puszczone wcześniej na sali? O, dobrze, czy możemy zebrać? I teraz prosimy o zadawanie pytań.
Jeszcze. Tam jest jeszcze jedna lista.
Zachęcamy śmiało, żeby tutaj podać panel. Mamy okazję teraz, w tej chwili, tu i teraz. Dlatego jak ktoś ma jakieś takie intrygi, to zapraszamy serdecznie do dyskusji.
Dobrze, to skoro nikt się nie zgłasza, to może <laughs> ja rozpocznę. To może nie jest do końca pytanie, ale chciałam w pewnym sensie może się nie zgodzić. To znaczy nie neguję w żaden sposób zmiany obyczajowej, jaka się dokonała, o której tutaj pan wspominał, ale mimo wszystko chciałam zwrócić uwagę, że tak jak wielokrotnie pan powtarzał, że dzisiaj to właśnie te potrzeby intymne to jakaś błahostka, że to jest coś takiego zwyczajnego, że właśnie w jakichś takich fizjologicznych kategoriach, ale traktowane jest. Ale mimo wszystko chciałam tak tylko zaznaczyć, że chociażby w XIX-XVIII wieku fakt istnienia takich instytucji jak domy publiczne był zupełnie akceptowalny wszędzie. I tak nie do końca zrozumiałam, bo też sam pan wspominał o Ibsenie, o tym, że to już oni zaczęli nam mówić, że ta rozwiązłość w jakimś sensie była powszechna i tak chciałam, żeby może pan tak doprecyzował to, na czym właściwie polega ta zmiana. Na pewno jest inaczej, ale z drugiej strony na przykład w dzisiejszych czasach prostytucja nie jest zupełnie nieakceptowalna obyczajowo.
No, tak szczerze mówiąc, bardzo akceptowalną to nie jest najlepszy dowód, że przeciętny Polak co drugie słowo mówi słowo na K, które oznacza <laughs> jednak ten zawód. Więc mówi go z pewnym uczuciem, czyli to jest słowo obarczone pewnym ciężarem. I tego słowa jednak nie można użyć do cudzej matki, bo się dostanie po pysku i zasłużenie. Proszę Pani, rozwiązłość czasów minionych jest tak imponująca, myślę szczególnie o XVIII wieku. Oczywiście myślimy także o arystokracji tego czasu, bo tylko oni sobie mogli na to pozwolić i oni dali temu świadectwo. I te wszystkie czasy niebezpiecznych związków la clos to jest coś takiego, przy czym dzisiejsza rozwiązłość jest po prostu żałośnie wtórna. Te wszystkie aménagement à trois, no cóż to za wynalazki, oni to dużo lepiej robili w XVIII wieku, bo bardziej to przeżywali. A u nas to ciągle są takie właśnie tylko techniki gimnastyczne, takie z pogranicza jogi, prawda, <laughs> że możemy przyjąć jeszcze jedną pozycję i w tym wyzwalamy człowieka. Ja myślę, że to o coś innego mi chodziło, znaczy co innego rozwiązłość, w której w ogóle jest jakieś wartościowanie, że to jest... Rozwiązłość jest słowem negatywnym, no nikt nie mówi o sobie z dumą, ja to jestem rozwiązły, prawda? Natomiast to oznacza, że się nie przywiązuje wagi uczuciowej do przeżyć intymnych.
No tak, ale w kontekście właśnie wizyt w domach publicznych na przykład, że tak się uczepię tego tematu, no to nie przywiązywano do tego wagi, tylko traktowano to jako coś, co trzeba zapewnić, w ogóle, bo inaczej się będą czepiać naszych córek, jakby to było traktowane w kontekście załatwienia jakiejś potrzeby.
No tak, ale... Nie, ale ludzkość nie była nigdy lepsza, tylko miała inny porządek wartości. Teraz dom publiczny w XIX wieku był rzeczą haniebną, potępioną, chodzenie do niego było rzeczą wstydliwą, ukrywano to bardzo, żeby sąsiadka nie wiedziała. Gdzie pan, ja mieszkam długie lata, mieszkałem w Paryżu i mieszkam sam w Chambre de Bonne. Chambre de Bonne to są te malutkie pokoiki na poddaszu, gdzie dokąd udaje się służąca po tym, jak pozmywa po kolacji. A dlaczego się tam udaje? Żeby nie widziała, co państwo robią później. A tam dopiero się dzieją różne bezeceństwa. Tam właśnie pan przyjmuje kochankę, pani przyjmuje studenta. To wszystko się dzieje na tych niższych piętrach, ale o tym służąca nie śmie wiedzieć, bo ona ma być właśnie, zachowywać się przyzwoicie i gdyby ona miała kochanka, to byłaby prawdopodobnie wyrzucona. No pani Dulska jest tego historią. Więc ja myślę, że przemiana obyczajów tylko do tego prowadzi, że ponieważ dawniej stosunek seksualny groził prokreacją, to odnoszono się do niego z należną ostrożnością. Wiadomo było, że to było właśnie ryzykowne. A w tej chwili ryzykowne dla wielu przestało być. I to jest uderzająca różnica.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Czy ktoś na sali ma jeszcze kolejne pytania?
Tak?
O, przepraszam.
Tam jest z tyłu głos, już widzę.
Tak, ja chciałbym pozwolić się nie zgodzić z tym, że stosunek seksualny jako taki jest równoznaczny z rozwiązłością, tak? Przede wszystkim mamy inny pogląd na sam stosunek w sobie niż w XIX wieku, tak? To jest istotne. Poprzez rewolucję seksualną w latach 50., 70. To, że kobieta ma wielu partnerów, tak, nie jest dla niej w tym momencie już taką ujmą jak w XIX wieku, tak? Czy może nie standardem, tak, ale...
Nie, ale w rozumieniu społecznym ujmą nie jest. Przeciwnie, im więcej kochanków, znaczy bardziej atrakcyjna. Może się w biurze pochwalić. Kto jeszcze ją przeleciał?
Dokładnie tak.
To jest do wyobrażenia. Tylko ja szukam za tym, jakie tam dobro za tym stoi. No, czy ona coś z tego ma, poza doraźną przyjemnością? I podejrzewam, że nie ma, bo nic nie zbuduje, czyli skazuje się na samotność. No bo taki jest nasz los, że jak nie mamy związków silnych z partnerem, no to jesteśmy samotni. No chyba że jesteśmy społecznikami oddanymi tak jakiejś masie zbiorowości ludzkiej, że dla niej potrafimy się poświęcać. Są tacy ludzie i znam takich, co właśnie nie mają życia osobistego i nie narzekają, bo mają bardzo bogate jakieś życie właśnie w jakichś organizacjach, poświęcają się, coś tam robią. To też prawda. Jeszcze mamy kler, który jest taką dla nas osobnym rozdziałem, no bo kler, akurat katolicki kler się teoretycznie nie powinien mieć kontaktów z płcią odmienną. Mówię teoretycznie, bo praktycznie tam jakieś statystyki wskazują, że celibat nie jest aż tak przestrzegany, jakbyśmy sobie myśleli. No ale to jest trochę bardziej, dla mnie to jest ich sprawa, nie moja.
Dokładnie tak.
<laughs>